Witam Państwa bardzo serdecznie. Czas na drugą część programu Republika po południu. A Państwa i moim gościem w tej części jest Adrian Furgalski, prezes zarządu Zespołu Doradców Gospodarczych T O R. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o sytuacji gospodarczej, szczególnie w tej branży, w branży lotniczej, więc mam taką propozycję na początku naszego spotkania. Posłuchajmy rzecznika lotniska Chopina w Warszawie, pana, pana Piotra Rudzika. Bardzo proszę.
Zgodnie z aktualnymi regulacjami wszyscy pasażerowie przylatujący do Polski podlegają obowiązkowi kwarantanny. Różni się to w przypadku pasażerów podróżujących ze, ze strefy Schengen i non-Schengen. Pasażerowie, którzy przylatują ze strefy Schengen, y, mogą mieć test wykonany na czterdzieści osiem godzin przed przekroczeniem granicy, oczywiście w kraju należącym do strefy Schengen. I wtedy y, taki test pokazują y, oficerom Straży Granicznej podczas kontroli zaświadczeń. Wtedy są zwolnieni z kwarantanny. Na naszym lotnisku jest też możliwość wykonania ta-, takiego testu właśnie w przypadku pasażerów Schengen, jeszcze przed tą strefą kontroli, co oznacza, że pasażerowie będą, nie będą mieli nałożonej kwarantanny, ponieważ po przejściu strefy kontroli, jeżeli nie mają zaświadczenia o, o negatywnego, negatywnego testu, jeżeli, jeżeli nie mają zaświadczenia o tym, że, że mają pełną dawkę szczepień zaakceptowanych przez Unię Europejską lub nie są ozdrowieńcami, wtedy przychodząc tutaj do hali odbioru bagażu, gdzie się znajdujemy, mają już nałożoną kwarantannę. Tę kwarantannę można jeszcze znieść, na przykład testując się właśnie w naszym punkcie tutaj lotniskowym. Jeżeli się przetestują, to w ciągu dwóch godzin wynik testu jest wprowadzany do systemu informatycznego Inspekcji Sanitarnej i wtedy kwarantanna jest zniesiona. W przypadku pasażerów non-Schengen tylko właśnie test wykonany po przylocie, po przekroczeniu granicy zwalnia z kwarantanny, ponieważ wszyscy pasażerowie przylatujący do Polski mają nałożoną kwarantannę podczas kontroli paszportowej.
O branży lotniczej, o branży turystycznej za chwilę porozmawiamy, ale ja bym chciała tak w ogólności zapytać pana prezesa. trzydzieści dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery nowe zakażenia COVID dziewiętnaście SARS-CoV dwa. Jak widzimy takie dane, to jak gospodarka przyjmuje takie informacje i jaką widzi perspektywę? No bo tutaj perspektywa, jeśli chodzi o wygranie walki z pandemią w tym momencie, jest dosyć nikła. Ale tu z drugiej strony mamy przedsiębiorców, którzy no właśnie widząc takie dane, jak reagują?
No, myślę, że musimy mieć nadzieję w tym, że to jest trzecia fala i ostatnia. Ostatnia dlatego, że trwa program szczepień. Ja wczoraj wysłuchałem konferencji dotyczącej rozszerzenia o kolejne roczniki, o kolejne miejsca, gdzie będą te szczepienia mogły być robione. Muszę powiedzieć, że na te wszystkie wariactwa, nie mówię tego, żeby oceniać, ale te wszystkie wariactwa, kiedy otwieramy, potem za chwilę zamykamy, znowu coś otwieramy, to nasza gospodarka, no to widzimy na tle chociażby Europy całkiem nieźle sobie radzi. Polacy błyskawicznie się przystosowali, nasz eksport chociażby rośnie. No oczywiście w takim wariactwie długo trwać nie można. Myślę, że w tej chwili wszyscy czekają na szczyt tej fali, bo może to być nawet w okolicach czterdziestu tysięcy zachorowań w ciągu doby. Pamiętajmy, że to są te oficjalne. Nieoficjalnie prawdopodobnie musimy to pomnożyć przez pięć, więc dzięki Bogu i tak spora część Polaków przechorowała, może nawet tego nie zauważyła, ten COVID i ma już odporność, ma przeciwciała. Ale chodzi mi o to, że wszyscy patrzymy w tej chwili i czy ktoś jest w lotnictwie zatrudniony, czy nie w lotnictwie, na właśnie te szczepienia. Z wielu krajów informacje pokazują, że być może już wakacje, a my w wakacje ubiegłego roku, kiedy poluzowano w bardzo wielu krajach przepisy, no, rzuciliśmy się na podróże. W tym roku także wszystkie linie lotnicze patrzą na wakacje, że to będzie odbicie, ale myślę, że możemy powiedzieć, na pewno możemy powiedzieć, że będzie to zdecydowanie bardziej bezpieczne odbicie, bo no, chociażby Stany Zjednoczone mówią, prezydent Biden mówi, że w maju będą zaszczepieni wszyscy Amerykanie, którzy chcą być zaszczepieni. Myślę, że my do czerwca, lipca także, jeżeli oczywiście nie będzie problemów z dostawą szczepionek, także powinniśmy tych wszystkich chętnych załatwić, co nie oznacza, że lipiec to jest normalne.
No właśnie, jaka jest perspektywa? Bo tutaj mamy, panie, panie Adrianie, bo tutaj mamy taką sytuację, że te dane, które dostajemy z Ministerstwa Zdrowia, one, one są rzeczywiście zatrważające, ale z drugiej strony powstaje pytanie, czy rząd pana zdaniem powinien wprowadzić kolejne obostrzenia, jeszcze bardziej restrykcyjne, aby tę trzecią falę pandemii jak najszybciej zwalczyć? Czy w ogóle gospodarka to przetrzyma, przetrwa?
No, pytanie, co moglibyśmy jeszcze zamknąć? No, moglibyśmy zamknąć sklepy spożywcze, ale przecież no, to byłoby wariactwo, bo do teraz co, ludzie by się rzucili i gromadzili nadmiernie po to, żeby robić zapasy. Jeżeli mówimy o czymś, co jeszcze jest w zasięgu możliwości, no to jest ograniczenie przemieszczania się. Właśnie no teraz jest taki okres w związku ze świętami, bo my się nie przemieszczamy do restauracji, do kina, teatru, bo to wszystko jest pozamykane. Możemy się przemieszczać do naszych bliskich właśnie w okresie świątecznym, ale gdyby rząd to chciał zrobić, no to ma niewiele czasu na to, żeby wprowadzić stan klęski żywiołowej, bo na podstawie rozporządzenia no zdecydowana większość opinii prawników jest taka, że tego zakazu przemieszczania nie można wprowadzić. A to, co my już mamy, te obostrzenia, to po prostu trzeba rygorystycznie tego pilnować i karać, bo jak nie będziemy tego robić, to niestety dla całej gospodarki to jest zła informacja, dla wszystkich cwaniaków.
I wtedy ta perspektywa dla branży lotniczej, ona...
Oddala się, dla wszystkich się oddala, bo jeżeli ktoś cwaniakuje i chce te obostrzenia przejść, no to może jemu się uda biznesowo, ale w tych statystykach zachorowań to będzie nadal. W związku z tym okresy zamknięć poszczególnych sektorów gospodarki będą się wydłużały. Na pewno dziewiątego kwietnia nie otworzymy naszego kraju w tych branżach, które są zamknięte. Myślę, że jeszcze
No właśnie, to porozmawiajmy teraz o tej branży lotniczej, bo dzisiaj branża lotnicza, no ludzie są wręcz stęsknieni za podróżowaniem, za tymi lotami, za tym dłuższym i krótszym wyjazdem. Nie każdego zdać, stać na to, aby wylecieć na Zanzibar chociażby, więc no, bardzo spora, no, spora część Polaków zostaje oczywiście tutaj i też przestrzega po prostu zasad. Ale pytanie, co dalej? Co dalej z branżą lotniczą? Jak dzisiaj sytuacja nawet wygląda, jeśli chodzi o pracowników tej branży lotniczej? Co oni robią? Z czego się utrzymują?
No, myślę, że wiele naszych rodaków, nie tylko naszych rodaków, powstrzymuje się przed podróżami, bo niespecjalnie jest po co lecieć. No bo wszystko jest właściwie pozamykane. Po drugie, przepisy się tak często zmieniają, że ogarnięcie tego, w jakim kraju, jakie te przepisy są aktualnie, a nigdzie nie jest powiedziane, że w trakcie naszego pobytu to się nie zmieni, nie zostanie utrudniony na przykład powrót do Polski, co się właśnie kilka dni temu stało, że większość jednak stara się być na miejscu z taką nadzieją i ona też jest w branży lotniczej, To wszystko jest właściwie spojrzenie na tempo szczepień, że będzie już na pewno spore poluzowanie w naszym życiu społecznym i oczywiście nie tak, że bez maseczek, bez testów będzie sobie można wolną Amerykankę uprawiać i lecieć gdzie się chce, ale jest takie przypuszczenie, że w wakacje i linie się na to nastawiają, nastąpi odbicie i w przeciwieństwie do roku dwa tysiące dwudziestego jesienią znowu nie będzie spadku, tylko jednak zaczniemy przez, zaczniemy przez te kilka kolejnych lat odbudowywać ruch lotniczy. Ci, co pracują w lotnictwie, na szczęście no, mamy oczywiście zwolnienia na lotniskach po dziesięć do piętnastu procent. One nie mają tak dużej skali jak, nie wiem, no to też jest oczywiście różny zakres zatrudnienia. Boeing, który zwolnił trzynaście tysięcy osób, Airbus piętnaście tysięcy. W sumie na świecie około sześćset tysięcy, sześćset tysięcy osób zatrudnionych bezpośrednio w liniach lotniczych, na lotniskach straciło już pracę. Zobaczymy po zimie, bo to jeszcze jest ten zawsze gorszy moment rozkładu zimowego, z którego w tej chwili wychodzimy, ile w ogóle linii lotniczych padnie, ale
A to w, w takim razie, przepraszam, że się wtrącę, ale to w takim razie w perspektywie ilu lat możemy mówić o odbudowie branży lotniczej?
no, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na całym świecie cztery miliardy sześćset milionów pasażerów było na pokładzie samolotu. W roku ubiegłym spadliśmy do jeden przecinek osiem. I była prognoza dla świata, że w roku obecnym to będzie dwa przecinek osiem dziesiątych miliarda, ale ponieważ te szczepienia napotkały na perturbacje, jest to przesunięte, jest to zmniejszone, że to nie będzie dwa przecinek osiem, ale w okolicach, no być może tak tyle samo, co w roku ubiegłym, dwóch miliardów złotych. I w związku z tym ten powrót do wyników sprzed pandemii, myślę, to już nie jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak przewidywano, ale dwa tysiące dwudziesty piąty. I to też nie będzie tak, że wszystko wróci tak samo, bo na trwałe uważa się, nie wróci część biznesu, który ze względu na koszty ograniczy część lotów na rzecz spotkań właśnie takich online, plus bardzo, no, użyję takiego słowa, modne jest w koncernach zagranicznych redukowanie swojego śladu C O dwa i wycinanie podróży lotniczych, których nie trzeba, więc tego biznesu będzie mniej, ale to dla tych, którzy nie latają biznesem, nie powinno nie mieć znaczenia, bo często to jest trzydzieści procent przychodów linii i w tej chwili to nie, ale w przyszłości bilety niestety będą być dużo droższe.
No właśnie. O to też chcę zapytać, jak to się przełoży na ceny biletów, bo Z ciekawości jakiś czas temu sprawdzałam ceny do Paryża. No tam do Paryża można było polecieć według tamtego cennika za sto złotych. I bardzo często Polacy też latali za sto złotych, za pięćdziesiąt złotych w dwie strony. Zdarzały się bardzo tanie bilety, ale też i bardzo drogie. A jak teraz one będą wyglądały? No załóżmy maj, czerwiec. Czy możemy spodziewać się bardzo wysokich cen biletów?
No, oczywiście my musimy pilnować, bo bilet może być zachęcający, że to jest sto złotych, ale potem za wszystkie inne czynności też trzeba będzie oczywiście zapłacić. No to już pytano w ubiegłym roku, czy będą podwyżki cen biletów lotniczych. Mówiłem, że nie i powtarzam to w tej chwili. Tak samo mówią to szefowie linii, zwłaszcza w Europie, bo my mamy tutaj bardzo dużo linii lotniczych. W Polsce ponad sześćdziesiąt procent to są linie niskokosztowe, które mają pieniądze, chociaż nie dostały takiej pomocy publicznej jak linie narodowe. One będą, mówią, nawet obniżały ceny biletów. To na pewno, żeby odzyskać pasażera, nie jest dobre rozwiązanie, żeby mu zaproponować po powiedzmy dwóch latach niemożności latania droższy bilet, więc te ceny w górę nie pójdą. Natomiast gdyby się okazało, że bardzo wiele linii nam padnie i konkurencja jest mniejsza, no wtedy nie mamy wyboru i kupujemy droższe bilety. Ale na razie um, takich um, złych informacji nie widać, więc raczej powinniśmy mieć w najbliższym czasie bilety mocno zachęcające nas do tego, żeby sobie przypomnieć, jak to się kiedyś latało.
I na koniec ostatnie moje pytanie. Wspomniał pan o wsparciu rządowym właśnie między innymi dla tych narodowych linii lotniczych. Jak możemy dzisiaj skomentować, ocenić to wsparcie dla tych narodowych linii lotniczych? Jest ono pana zdaniem wystarczające, czy jednak za małe?
No, w skali światowej jest za małe. Około sto osiemdziesiąt miliardów dolarów dostały linie lotnicze i teraz globalnie mówi się, że to sześćdziesiąt, może nawet osiemdziesiąt miliardów powinno być więcej. W Polsce LOT dostał prawie trzy miliardy złotych. Większość to są pożyczki, które no, będzie musiał zarabiać, żeby je spłacić przez sześć lat. Na razie te pieniądze są wystarczające. Jeżeli nastąpi odbicie w połowie tego roku, w sezonie wakacyjnym, powinno być dobrze, żadnych pieniędzy dodatkowych LOT nie będzie potrzebował. Tu, gdzie w lotnictwie w Polsce powinniśmy dosypać środków, moim zdaniem, to są porty regionalne, bo ta pomoc była, ale niewystarczająca w stosunku do strat i myślę, że około trzysta milionów, gdyby wygospodarować w budżecie państwa, w funduszu antykowidowym, to byłaby duża ulga dla portów lotniczych, tych, które no, oczywiście korzystały z tarcz przygotowanych przez rząd, przesłanych do parlamentu, ale też niestety w większości zdecydowanej obniżały pensje. Więc lotnictwo w tej kategorii lotniskowej to jest jeszcze to miejsce, gdzie ja bym te trzysta milionów złotych wpompował. Reszta, wydaje się, damy radę.
No tutaj jeszcze pytanie, jak będzie sobie radził w przyszłości Centralny Port Komunikacyjny, ale to już niestety temat na inną rozmowę.
Ale to już na pewno zapomnimy o pandemii.
Bardzo panu dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Adrian Furgalski, prezes Zarządu Zespołu Doradców Gospodarczych, był państwa i moim gościem. Dziękuję panu i zdrowia życzę.
Zdrowych świąt także zdrowych.
Wszystkiego najlepszego. A ja państwu dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Już za chwilę na antenie Telewizji Republika program Nie daj się epidemii. Do zobaczenia.